Czekaj, czekaj. O. Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jest ze mną majster dzisiaj.
Siemano.
Yy, patrzcie, mamy dzisiaj, byliśmy na zakupach, mamy nowe nabytki.
Trzy.
No, pokaż, Arek, pierwsze nowe nabytki.
Pierwszy.
Jaka, patrzcie, packa. Rękawiczki. Mamy dwie takie same pary.
Dwie takie same rękawiczki.
Były same lewe, to dla nas akurat. No i patrzcie, jakie packi tu mamy, zacieraczki, czy jak to tam się nazywa. Śmiechem, żartem. Kupiliśmy profile, rury. Łopata to nie stąd, ale też dzisiaj wzięta. Dla mnie do obornika będzie.
Ty masz duże siły, ty taką dużą będziesz wywalał, nie?
Tak jest. No i co? Majster miał być, nie ma, drugiego też nie ma. Następnym naszym nabytkiem, a to moje rękawice, a to niech leżą. Jest, są wkręty do metalu i one kosztują, powiem wam, że sporo, bo pięćdziesiąt groszy za sztukę. Mówię do pana, ile w paczce jest? Mówi pięćset, mówię nie, pięćset to mi nie trzeba. Ale będą trzymały i będą się wkręcały, bo te zwykłe blachowkręty, te farmery tak zwane, to się ukręcają, jeżeli chcemy wkręcić w profil, więc stwierdziliśmy, że nie ma co tutaj kombinować. No i tego, najważniejszy nowy nabytek nasz, Arecki przynieść, zaraz wam zaprezentujemy.
No stoi szaron.
A to o tym to nie mówię, bo to na wisienka na torcie. O, patrzcie.
Walizka pełna pieniędzy.
Tak jest. Kupiliśmy y, wkrętarkę akumulatorową, znaczy wiertarkę, wkrętarkę Grafitę. Myśl, patrzyłem też na inne firmy, ale cena mnie przekonała, że była taka przystępna, wiecie. Tam cztery stówki za to to tak w miarę, a jak patrzyłem za Makitę, to, to kosztowała około tam osiemset, tysiąc.
Oho.
Nawet dali bita, więc dwie baterie, ładowarka, te baterie są jakieś tam też te litowo-jonowe, tak? No to ja tam się też nie znam, ale w godzinę czasu niby się ładują.
Nie, nie znam się. Działa?
Yy, co jeszcze?
Weź dwójkę wrzuć.
Nie, to jedynka chyba.
Tak wolno kręci?
Tak się może wydaje. Yy, trzy lata gwarancji, więc chyba chyba będzie chodzić, co?
No dobra, teraz do szafy, żeby przeleżała swoje.
Się nie, się nie, tak, się nie wybrudziła. Yy, jedna Makita nam się zepsuła, druga się spaliła, a ta pierwsza, znaczy ta pierwsza się spaliła, a druga to chyba się coś się zepsuło, bo bateria naładowana do końca, ona nie kręci praktycznie, tylko
Może tryby się skończyły w środku i nie łapie.
może nie tryby, tylko może jakieś szczotki czy coś, bo ona kręci, wszystko się kręci, tylko nie tego. Nie ma mocy, tak jakby.
No dobra.
No nieważne, no, w krzaki poszli, nie? No dobra, my dzisiaj bierzemy się za robotę dalej. A, właśnie, drut kupiony też. Został do y, migomatu.
Taki był, taki wzięliśmy, jedynka drucik. Zakładamy, ja biorę się za spawanie drzwi i Arek będzie mi pomagał, chociaż już dzisiaj sam nie będę musiał tego tworzyć.
Co?
Drzwi! Przytrzymać zawsze, wiesz, lżej i ogólnie.
Myślałem, że poszło.
A paszowóz też będziesz, będziesz mieszał, tylko musimy...
Ty będziesz mieszał.
A ty będziesz spawał.
Dobra.
Tylko mamy problem jest jeden taki, bo yy, w Johnie coś z rozrusznikiem się dzieje. Nie jesteśmy pewni jeszcze co, ale coś tam się dzieje, więc... Więc musimy, będziemy musieli go wyciągnąć. I... No. A, jeżeli chodzi o firmę Grafite, to mamy z nią, nie wiem jak to się czyta, Grafite, Grafit, no mniejsza o to. Mamy wkrętarkę, nie wkrętarkę, wkrętarkę już też mamy, mamy wiertarkę, szlifierkę. No i teraz tą wiertarkę, wkrętarkę, czy jak to tam się zwie. I chodzi ten sprzęt, więc myślę, że, że powinno to chodzić. Pytałem się o DeWalta, ale DeWalt też jest fajną, cen, fajną ma cenę. Więc co, nie idzie odkręcić? A czekaj.
Nie, nie, nie mam mocy.
A, a weź puść. No co tu się narobiło? Może to się wciska? Jeszcze nie pamiętam.
To wcisnąłem.
Aha. No dobra, my zmieniamy drut i bierzemy się z roboty, widzimy się później. Majster, co tu działasz? Powiedz mi.
Artystą malutki.
Artysta, Arek artysta. Maluje podkładem antykorozyjnym, ale pachnie ładnie, co?
No. Chcesz trochę?
Takim... Ach, akurat. Boga.
Dzisiaj dla ciebie w sam raz, ty.
No, dobry jest, taki spirytusowy. Na kaca, jak ktoś, jak malowaliśmy to jednego dnia po dobrej imprezie, to... Ujejku. Ciężko było, co? A kopary szły w lato. Dwa, w zeszłym roku? W zeszłym, no, jak lawetę robiliśmy. No, a widzicie, tak o drzwi, tak wyglądają drzwi sobie, znaczy rama, zaraz blacha przyjdzie. Jakoś to w miarę wygląda, mm, tylko zamyczka jeszcze będzie musiała zrobiona, zostać zrobiona, ale jeszcze jej nie ma. Tutaj po prostu się, jak się otynkuje, to wywierci się dwie, dwie dziury, blachę się da z rurką i tutaj zamyczka się zrobi. Wtedy na razie zostawiamy tą zamyczkę, po prostu blachę przyłapiemy na tam kilka wkrętów, żeby się nie mieściło w środku. A jutro jałówki wprowadzimy częściowo tutaj na tamten drugi boks. Na ten też już będzie można ewentualnie, bo dzisiaj widzicie już tutaj yy, słupki mamy ogarnięte, tu jest przyspawane, na dole też widzicie wykute, przyspawane. A tu jest przez ścianę przeprowadzone i wywie- wywiercone, znaczy się, i przeprowadzone pręty. I też się trzyma, na pewno to będzie trzymało. I, i, i tyle. O, drzwi się otworzyły.
Przeciągi zawsze to już będzie mniej przeciągu. Zaraz będziemy jeszcze tutaj wylewali. Tata poszedł do paszowozu rzucić belkę farmerem jedną, bo jest chwytak przy nim. Przywiezie zaraz żwiru, wymieszamy, wylejemy tutaj yy, beton, gdzie tam trochę zalane jest, bo trzeba było posprzątać, to się zalało od razu w sobotę. No i co? I tu bramę zaraz ogarniemy. Materiał mamy. Więc jak będzie brama, będzie można stawiać bydło, tylko się zastanawiam, czy zrobić ją jako jedność, czy jako, jako całość, czy przydzielono na pół, ale chyba na pół to nie ma co. Będzie cała podnoszona ręcznie. Tak sobie myślę. No, dobra. Mamy kawałek drzwi zrobione. Pomalowane. Jest git. Rama pomalowana. Zamykają się, chodzą, chodzą, biegają. Takie różne. Na górze będą świetliki. Tak zwane. Czyli zamiast blachy będzie trapezowy jakiś tam coś tam, coś tam, coś tam. Jedziemy zaraz do kolegi. On akurat takie coś ma, tak się, tak się pomyśleliśmy w sumie to... To chyba ty tak powiedziałeś, nie?
Ryszard.
Ryszard, no. No i zamontujemy te świetliki. Tutaj można byłoby troszkę niżej obciąć tą blachę ewentualnie, ale myślę, że chyba to będzie wystarczająco. Na pewno będzie i tak jaśniej niż tu było wcześniej. Tam też damy tak samo. I myślę, że jeszcze później najwyżej od podwórka damy jedno okno, ale poza tym będą lampy, a jak nie, to się drzwi potwiera, będzie jasno. Będzie git.
Jadymy.
Jedziemy, jedziemy, bo nie ma czasu.
Teraz trzeba.
O właśnie, czy stara, bo pobiegnie na pewno za nami.
Cześć.
No. No i patrzcie, tak po kamerkę poszedłem, bo zostawiłem w oborze, jak robiłem obrządki. Tutaj jałóweczki stoją, jedna krowa, ta z czarnym dupą. Tutaj byczek ten pierwszy, też jałówki. I tu znowu byk. I później jałóweczki wszędzie, także mamy tutaj osiem takich jałówek, o takich widzicie, takie, nie wiem, one mają po dwie, tam sto osiemdziesiąt kilo. Yy, dwa, cztery, pięć jałóweczek takich, no to mniejsze trochę, no ale to już do tych, do tej kategorii. Znaczy, no nie będę do niej zaliczał, no ale już tak, że tak powiem, to takie po te trzysta kilo, tak mniej więcej, tak myślę, trzysta pięćdziesiąt niektóre. No i mamy jeszcze siedem jałóweczek, takich właśnie jak ta tutaj, takich dużych już prawie jak krowy, o takich, znaczy jałóweczek, jałówek, o takich dużych. Akurat ta idzie na sprzedanie, bo ma jakiś problem z, po prostu genetyczny z wymio-, wymieniem i no i taki idzie właśnie. No, ale ja idę, pokażę, co my tam działamy.
No i patrzcie, co tutaj się dzieje. Yy, <clears throat> jutro wprowadzamy już częściowo bydło do tego boksu jałówki, więc musimy tutaj ogarnąć i od razu pomalujemy, żeby nie było, nie Arek?
Pewnie, że tak.
Nie ma lipy, nie? Malujemy czerwono na czerwono, bo zostało trochę czarnej farby, ale Arek mówi, że on czarną nie będzie malował tego i koniec.
Tak było.
Odpierdolda się ode mnie i tyle było.
Nie przeklinaj, bo...
Dzieci słuchają. Nie no, żartuję. Po prostu no... <laughs> Czarna pójdzie jeszcze może na drzwi. No a tak mieszać tu czarne, czerwone, to już na czerwono wszystko podkładem się walnie. Spirytusowym.
Ty znowu o tym spirytusie.
No bo takim podkładem malujesz właśnie. Najważniejsze, żeby to tak nie rdzewiało. I najważniejsze właśnie tutaj jest ta brama, żeby ją pomalować. Bo w gnoju będzie, to później będzie gorzej gniło to wszystko. Ale się pomaluje, znaczy się samo nie pomaluje, pomalujemy to. Czy pewnie Arek będzie malował, ja tutaj spawam. Spawam bramę teraz, tutaj, bo, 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 może włączę latarkę, będzie lepiej widać. Nagrywam kamerą, ale nie mam na głowie, bo nie mam teraz takiej potrzeby. O, przyświecę trochę telefonem. Jeszcze na razie tutaj są tylko dwie rury, ale tu będzie brama. Więc, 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 więc. Zostało mi tutaj przyspawać mocowanie jedno, tak jak tutaj. Tak jakby zawias. Yy, tu jest rura. Jedna to jest dwa, dwucalówka, nie, półtora calówka, a ta w środku co jest? To jest calówka, żeby był większy luz, żeby bez problemu to można było wyciągnąć, a nie będziemy tego przecinali, tylko po prostu taki jest plan, żeby to całość po prostu wyciągać i tyle. A jak nie, to się później rozetnie i będzie się otwierało, jako brama będzie, ale to zobaczymy jeszcze, przemyślimy. Na razie zostaje w całości. No, zostaje w całości. Ładnie, ładnie, na czerwono będzie dobrze wyglądało i przynajmniej nie będzie rdzewiało. A drzwi, o, tutaj na górze nie ma, tu będzie ten świetlik. Od środka mamy wspawane jeszcze poprzeczki, cztery w sumie dzielące, bo blacha by bardzo mocno później trzeszczała, waliła i to by nam się nie podobało. O, w mordę, chyba tutaj za dużo zjadłem dzisiaj. Nie mogę się zmieścić. No, tu jedna na górze, druga, trzecia i czwarta.
Już tak nie będzie dzwoniło to. Jutro zrobię zamknięcie. I co i więcej mogę powiedzieć? No musimy to ogarnąć wszystko. Jeszcze dzisiaj jestem jak najwięcej, żeby z rana wprowadzić do tej części. I będą się przyzwyczajały jałóweczki. A pany majstry mieli dzisiaj przygodę taką i powiem, dlaczego nie przyjechali.
Już nie opowiadaj.
Bo się samochód im zepsuł. Szukali tam rozrusznika, nie znaleźli, no i jutro przyjdzie na pewno jeden, a drugi nie wiem. Więc, więc tak to czekamy. No. Chociaż mogliby zadzwonić, powiedzieć, że, że nie będą, no ale cóż. Cóż ja poradzę. Nie, majster? Ale jakie masz ładne rękawiczki.
Takie same jak ty.
<laughs> O, dawaj miarkę.
Chcesz?
Nie, gdzie? Na spirytusie, ale to nie, nie, to nie spirytus. Dobra, ja tu będę robił tę bramę. Bramę i później zobaczymy, co to z tego będzie. O. I tak w sumie wam powiem, że mamy godzinę po dziewiętnastej. No i chyba będziemy kończyli pracę na dzisiaj, ale patrzcie, brama już jest gotowa. Tak myślimy się, zastanawiamy, czy ją przeciąć na pół, czy nie, ale chyba nie, chyba będziemy do góry ją podnosili. I to, o czym ostatnio z Krzychem rozmawialiśmy, żeby tutaj pod tą bramą coś zrobić, by nie wypychało drzwi. To gdzieś jedzie. To tak zrobimy, coś tu pokombinujemy. Yy, tak myślę, że może całówkę wzdłuż tej rury, co tutaj jest, i później z drugiej strony i do góry deski, żeby wyciągać, albo jakieś coś w tym stylu metalowego. Zobaczymy jeszcze. W każdym bądź razie to się okaże, ale mamy już, widzicie,
Ty. Co ty rymujesz, jak nie czujesz?
<laughs> mamy, mamy pomalowane, Arek tutaj pomalował trochę, widzicie. Nie od razu to inaczej wygląda, nie? Tak. Elega...
Te, te, te ręce zrobią wszystko.
Nowiuśkie rękawiczki za piętnaście pięćdziesiąt popsuł.
Patrz, jak palcem przeciąłeś, aż krew pociekła.
Szlifierką mu właśnie przyciąłem palca i mu poleciało. Nie no, żartujemy oczywiście.
A po co?
Wszystko zdradzać, no, no widzisz. No i także, no, fajnie to wygląda teraz jak pomalowane. Także nabiera to wyglądu coraz bardziej. Jutro majstry będą, to, to znaczy jeden majster. To przynajmniej to potynkuje i będzie dobrze. Zaczniemy może jutro drugie drzwi robić, wodę skończymy i jałóweczki. I tak to jutro będą stały tak czy siak w jednej części, bo muszą stać, bo musimy krowę jedną zamknąć i jałówkę, bo będzie się cieliło niedługo. Więc trzeba sobie jakoś...
A już deszcze padają.
No, także, także wiecie. Najważniejsze, że już jakby coś od biedy to mogłoby stanąć nawet tutaj w tym boksie. Yy, oprócz tego, że muszę tu to obspawać wszystko, bo jest tylko połapane. No i pomalować, no ale to jutro się zrobi.
I tą wodę, a resztę to się ogarnie. No i tamte drzwi zobaczymy, co będziemy z nimi robili, ale jest, tak z Arkiem doszliśmy do wniosku, że chyba na jakieś tam około pół metra to zaszalujemy i się wwiercimy w ściany, zazbroimy, a później do góry zamurujemy.
Tak będzie najlepiej.
A czy będzie jakieś okienko, to nie wiem, zobaczymy. A tutaj, jeżeli chodzi o te drzwi, to też będą tak samo jak tamte, z tym świetlikiem tak zwanym. No i co? No i w sumie to tyle, no. Tylko że widzicie, tutaj taki trochę rozpierdziel teraz się zrobił, bo tu i tu przez to bijanie tynku i te drzwi i to wszystko tu leży, to tak trochę mniej miejsca się wydaje. I jeszcze w międzyczasie koledzy tutaj i koleżanki rozrabiają.
Już mają rozrobione.
O.
Co jest?
Pan...
Poniedziałek. Co? Poniedziałek. Już po robocie.
Poniedziałek. No i co? No i przydałaby się jeszcze może jakaś tam lampeczka na stół paszowy, co?
Albo dwie.
No. Taka jak tutaj, tam, ta na środek i tutaj ta. I byłoby git. Uuu. Gięba się drze. No a właśnie sobie przypomniałem. Dzięki za wczorajszą taką ilość dużą ludzi na live'ie. Następne to się odbędzie, no pewnie jakiś, za jakiś czas, no. W każdym bądź razie, ale nie zdążałem odczytywać komentarzy i odpowiadać.
Świetnie.
Tym bardziej, że na początku mi się coś net zwiesił w lapku i te komentarze tak przeskakiwały jak chciały, później z telefonu było już lepiej. No, ale nic, no. Zagonimy jutro jałóweczki, częściowo się niech będą, niech się przyzwyczajają. <clears throat> Zobaczymy, jak to będą się zachowywały. Ale jeszcze właśnie zapomniałem yy, przyspawać te tulejki tam na stole paszowym, ale to jutro przyspawam i się najwyżej yy, pomaluję jeszcze raz. No i tutaj tego zamknięcia dolnego w tej bramie. No, ale nic, damy radę. W końcu pier nie, pierwszy raz takie się coś buduje, to, to chyba błędy można popełnić, nie, Saszka?
Nie. Nie ma możliwości o błędach.
No, nie no, tak robimy, staramy się robić jak najlepiej, no ale to żebyśmy robili to od rana do wieczora i tylko to, to byłoby inaczej, a jutro znowu paszowóz i no, co zrobisz, no, ale może, może też na, na jeden dzień zrobimy jutro, co?
Nie.
A tak może być też, bo jutro nie wiadomo, czy już śruty starczy.
To się nie kalkuluje w ogóle.
No nie kalkuluje się w ogóle. Ale trzeba...
Co będziesz w niedzielę mieszał?
No później znowu na następny jeden dzień. Jak wiesz, trzy razy w tygodniu po jednym dniu to tak trochę słabo się opyla, bo... No bo czasowo to wychodzi gorzej. Ale zobaczymy, czy jutro starczy śruty. Jak starczy, no to namieszamy na dwa, tam nie będziemy na jeden dzień mieszkać, mieszać. I tak już dzisiaj jest wykorzystany dzień ulgi na jeden dzień.
Limit.
Limit, no bo w tygodniu raz mieszamy na jeden dzień właśnie. No, ale nic już.
A jak chcesz w niedzielę mieszać, to żaden problem.
Tak, chcę, no jasne, tak, tak. Jestem do tego bardzo zobowiązany, nie? I, i w ogóle. Prawda.
Ojej. Dobra, kończymy ten odcinek. Cześć.
Dobra, my tu już nie będziemy przedłużali, kończymy tutaj tego vloga, ten odcinek. I widzimy się jutro
Prawdopodobnie.
z nowym odcinkiem. Nie.
I co? Lepiej widać?
Nie, nie widać lepiej. Coś mnie się tutaj jakieś
Weź tę kamerkę przez okno wyrzuć.
chyba odbija.
Znaczy okna tu nie ma.
<laughs> Trzeba kupić lepszą, nowszą i fajniejszą i w ogóle. No, także jutro będzie następny odcinek, no i co? Co my będziemy robili później? Co będziemy nagrywali, jak to skończymy to?
I remont M T Z.
O, to, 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 to. Nie no, no to, to tak, no remont M T Z musi być. Ale to nie będziemy zdradzali za dużo, bo później będziecie siedzieć.
I tak wiedzą.
No wiedzą, ale jak powiemy, co będziemy robili i jak będziemy robili, to nie może tak być. Muszą, muszą widzowie być w niecierpliwości i w niewiedzy. Nie no, żartujemy oczywiście, także my kończymy. Liczymy na wasze subskrypcje, komentarze, no i... No i co?
No i tyle, no.
No i łapeczki w górę oczywiście.
I to to nieważne.
<laughs> Ty dobry jesteś. Dobra.
Aby się wyświetlenia zgadzały. I hajs się zgadza.
Kończymy. <laughs> Kończymy i na razie. Trzymajcie się, cześć.
<laughs> Nara.